¡Pinche paracaídas de mierda!
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Stefan? Tam się coś rusza.
Salto Morales, Salto Morales, nie zniszczysz fale, trzeba mieć fale.
Hello! Hey! Hola! Hello!
Alto, stop!
Hej, halo! No, friend! Friend, siara! To jest też przyjaciel friend, y, y, wąski! Niech schießen, friend!
Buenos días, señor Sierra.
Buenos Aires!
Soy el coronel Morales.
Sek, Coronel, Siara!
Welcome to Pyrry!
Ty mu powiedz lepiej, że tam mamy samochód mamy.
Auto! Auto, come, come! Chodź z nami!
No, no. Yo ya vengo preparado.
Kurde, co on robi? A gdzie on z tą gitarą? Ej!
¡Vámonos!
Czego on chce? A jak on trafi? Gdzie on jedzie? Ty dałeś mu adres?
No, jaki adres, Stefan? No tak, tak wszystko ad hoc.
To go goń! To go goń! To go... Kurde, goń! Jedź za nim! Jedź! Jedź! Jedź!